Witam wszystkich w 80. odcinku końcówek pionkowych. Końcówka pochodzi z 1834 roku. W tym roku rozegrano słynny mecz Ludwik Karol Labourdonnais, białymi grał Aleksander McDonnell. I tu białe mają ruch i zaczynają. Białe mają piona mniej. Muszą zlikwidować pionka D. Muszą zlikwidować. Jedyny sposób to pójście na E1. Nie pomaga i z pionem więcej czarne lekutko wygrywają. Król F2, król E5, król E3 <clears throat> i białe piona wygrywają. Co teraz powinny grać czarne? Czarne wygrywają tu na wiele sposobów. Ja pokażę jeden sposób, taki klasyczny. B5. Króle stoją na wprost i za chwilę czarne zajmą pole kluczowe pionka, po prostu po H4. Nastąpi H5. Biały musi ustąpić, król wchodzi, idzie. Cuk cwanguje, cuk cwanguje i wygrywa, bo zgarnie pionka A i odejdzie. To pokażę jeszcze. Pokażę jeszcze, o, zdąży. Biały leci na łeb, na urwanie i zdąża. Widzimy, że graliśmy nie do końca roztropnie. A dlaczego nieroztropnie? A bo czarny król miał za mało przestrzeni. Tu żeśmy go dobrze wzięli, tego piona, i trzeba piona troszeczkę popchnąć. Król C4, król A3 i teraz wygrywa król C3. Teraz wygrywa król C3. Więc widzimy, że skrzywiliśmy wariant po król C4. Biały idzie na C2 i teraz już zdążymy. Zyskaliśmy jedno bezcenne tempko. Znowu biały leci na złamanie karku, ale nie zdołał zająć kluczowych pól. To są kluczowe, czyli istotne pola. To są istotne pola do wygrywania. Także inny sposób, który zagrał w partii, to było D2. Król bije D2 i po prostu poszedł po piona B4, B5, H5 podciąga piona, żeby miał bliżej. Widzimy, że biały ma bardzo daleko do piona B7 i biały poddał. Panowie byli wtedy najwybitniejszymi szachistami na świecie. Prawdopodobnie wszystko na to wskazuje. W związku z tym i z takimi pozycjami sobie radzili. Ale widzimy, że w meczu, który w pewnym sensie można by nazwać meczem o ówczesne Mistrzostwo Świata, końcówki pionkowe też się zdarzają. Dziękuję wszystkim za uwagę.